Rozdział siódmy. Wzgórze Trudów. Patrzyłem, jak oni wszyscy posuwali się naprzód, aż doszli do stóp wzgórza Trudów, u podnóża którego znajdowało się źródło. Były też w tym miejscu, oprócz wąskiej drogi, która wiodła do bramy, także dwie inne drogi. Jedna z nich od stóp wzgórza skręcała w lewo, a druga w prawo. Wąska droga prowadziła jednak prosto w górę, ku szczytowi wzgórza, stąd to wejście po zboczu wzgórza nazywa się drogą trudów. Chrześcijanin najpierw napił się wody ze źródła, aby się orzeźwić, a następnie zaczął wchodzić na wzgórze, mówiąc: na wzgórze to pragnę, choć strome się wspiąć, bez lęku, choć strachem chcę trudność mnie zdjąć. Wszak czuję, że tędy wiedzie życia szlak, więc serce odwagi, nie mdlej, lepiej wszak, choć trudną, lecz prawą drogą naprzód iść, niż złą, chociaż łatwą, do zginienia wnieść. Ci drudzy dwaj też doszli do stóp tego wzgórza. Gdy jednak zauważyli, że jest ono strome i że były też dwie inne drogi do dyspozycji, które jak mniemali z powrotem łączą się z tą drogą, którą poszedł chrześcijanin, postanowili pójść tymi drogami. Jedna z nich nazywała się Niebezpieczeństwo, a druga Zagłada. Tak więc jeden z nich poszedł drogą zwaną Niebezpieczeństwem, która zaprowadziła go do wielkiego lasu. Drugi zaś udał się wprost drogą do Zagłady, która go zaprowadziła na szerokie pole, potem w ciemne góry, gdzie się potknął, upadł i już więcej nie powstał. A potem spojrzałem za chrześcijaninem, aby zobaczyć, jak wchodzi na wzgórze. Spostrzegłem, że z biegu rychło przeszedł do zwykłego marszu, a następnie do wspinania się, używając i rąk, i nóg. Tak było strome to wejście. Mniej więcej w połowie drogi do szczytu wzgórza znajdowała się miła altana, zbudowana przez pana tego wzgórza, aby zmęczeni podróżnicy mogli w niej odpocząć. Gdy do niej dotarł chrześcijanin, usiadł, aby się posilić. Wyjął też z kieszeni, którą miał na piersiach, swój zwój i pokrzepił się jego czytaniem. Zaczął też raz jeszcze oglądać swój płaszcz, czyli szatę, darowaną mu, kiedy był przy krzyżu. Ciesząc się tym widokiem przez chwilę, niepostrzeżenie się zdrzemnął i w końcu twardo zasnął, wskutek czego zatrzymał się na tym miejscu do późnego wieczora.
W czasie snu wypadł mu z ręki jego zwój. Nareszcie podszedł ktoś do niego i obudził go, mówiąc: idź do mrówki, leniwcze. Obacz drogi jej, a nabądź mądrości. Usłyszawszy te słowa, chrześcijanin pośpiesznie podniósł się i biegiem udał się w dalszą drogę i tak robiąc długie kroki, dotarł do szczytu wzgórza. Kiedy znalazł się tam, zobaczył dwóch ludzi pędzących w jego stronę, imiona ich Lękliwy i Nieufny. Widząc takich pędzących, chrześcijanin zawołał: Panowie, co się stało? Przecież wy pędzicie w przeciwnym kierunku. Lękliwy odpowiedział, że oni szli do Syjońskiego Grodu i że wdrapali się na to trudne miejsce, ale że im dalej się posuwamy, powiada, to napotykamy na tym większe niebezpieczeństwa i dlatego zawróciliśmy i idziemy z powrotem. Nieufny zaś dodał: tak, wszak tuż przed nami na drodze leżą dwa lwy. Nie wiemy, czy śpią, czy nie śpią, a gdybyśmy się byli zbliżyli do nich, tak, że mogłyby nas dosięgnąć, niewątpliwie by nas były rozszarpały na kawałki. Chrześcijanin: zaczynam się w związku z tym, co mówicie, lękać. Ale dokąd ucieknę, aby znaleźć bezpieczne schronienie? Do mego własnego kraju nie mogę, gdyż ten zostanie spalony ogniem i siarką. Tam na pewno zginąłbym. Tylko jeśli się do niebieskiego dostanę grodu, jestem pewien bezpieczeństwa. Muszę zatem ryzykować. Iść z powrotem to pewna śmierć. Iść naprzód to lęk przed śmiercią, ale potem żywot wieczny. Ja pójdę naprzód. Tak więc nieufny i lękliwy pobiegli w dół po zboczu wzgórza, a chrześcijanin poszedł dalej. Gdy w dalszym ciągu rozmyślał nad tym, co usłyszał od onych dwóch, sięgnął po swój zwój, aby pokrzepić się czytaniem, ale spostrzegł, że go tam nie ma. Ogromnie się tym przeraził i przez chwilę nie wiedział, co robić. Koniecznie mu był potrzebny ten zwój, który zwykł go był pokrzepiać i który miał być jego przepustką do niebieskiego grodu. Brak tego zwoju przedstawiał dla chrześcijanina okropną zagadkę. Dopiero po dłuższej chwili przypomniał sobie, że zasnął w owej altanie, która znajdowała się na połowie wysokości wzgórza i że to musiało być przyczyną zgubienia tego pergaminu.
Upadł więc na kolana i prosił Boga o przebaczenie mu tego głupstwa, a potem udał się z powrotem, aby szukać swego pergaminu. Kto może określić słowami ból serca chrześcijanina, gdy musiał iść taki kawał drogi z powrotem? Niekiedy wzdychał, to znów płakał i często robił sobie wyrzuty za to, że był tak głupi i że zasnął w miejscu, które było przeznaczone jedynie dla krótkiego odpoczynku strudzonych. Tak więc szedł z powrotem, cały czas bacznie rozglądając się na obie strony, czy czasem gdzie nie ujrzy swego zwoju, który go już tyle razy pokrzepiał w czasie podróży. Wreszcie doszedł do miejsca, z którego już można było widzieć altanę, w której niedawno usiadł i zasnął. Ale widok ten odnowił jego boleść tym bardziej, przywodząc mu jeszcze raz na myśl to wielkie zło, jakim było jego zaśnięcie. Idąc więc dalej, opłakiwał swój grzeszny sen, mówiąc: nędznyż ja człowiek, że też usnąłem za dnia, że też zasnąłem pośród trudności, że też ja tak dalece pozwoliłem ciału, aby użyć tego miejsca odpoczynku dla przyniesienia ulgi memu ciału, gdy Pan tego wzgórza zbudował je tylko dla odświeżenia ducha pielgrzymów. Ile to kroków zmarnowałem. Coś podobnego spotkało za grzech Izraela, gdy musiał wrócić ku Morzu Czerwonemu. Teraz muszę z bólem stawiać te kroki, które mogłem stawiać z radością, a to wszystko z powodu tego grzesznego spania. Jakże już do tej pory mogłem być daleko. Muszę przemierzyć trzykrotnie ten odcinek drogi, który wystarczyłoby przejść tylko jeden raz. A teraz prawdopodobnie zostanie mnie tutaj noc, gdyż dzień się już nachylił. O, gdybym tylko nie był usnął. Tymczasem dotarł znowu do altany, gdzie na chwilę usiadł i płakał, aż wreszcie sprawiła to opatrzność. Ze smutkiem zaglądając pod ławkę, odkrył tam swój pergamin, który natychmiast podniósł i drżąc cały umieścił na piersiach. Radości jego z powodu odzyskania swego pergaminu nie da się opowiedzieć. Wszak był on zapewnieniem wiecznego życia i dostąpienia przyjęcia w upragnionej przystani. To też zwój ten mocno przytulił do piersi, podziękował Bogu za skierowanie jego wzroku na to miejsce, gdzie leżał, i ze łzami radości ruszył znowu w podróż.
A jakże żwawo przebył teraz przestrzeń dzielącą go od szczytu wzgórza. Mimo to, zanim tam przybył, słońce zaszło. To spowodowało, że raz jeszcze przypomniał sobie marność swojego zaśnięcia. Zaczął więc ponownie żalić się sam na siebie, powtarzając takie słowa: o grzeszny śnie! Z powodu ciebie zapewne noc mnie zastała bez schronienia, będę musiał chodzić bez słońca, ciemność będzie okrywać ścieżkę moich nóg, a uszy moje napełnią przeraźliwe głosy rozmaitych stworzeń. A to wszystko z powodu mego grzesznego snu. Przypomniał sobie również to, co mu opowiedzieli lękliwy i nieufny o lwach, których widok takich nastraszył. Rzekł wtedy sam do siebie: te zwierzęta szukają żeru w nocy. Jeśli bym je spotkał w ciemności, to jak się przed nimi obronię? Jakżebym mógł uniknąć niechybnego rozdarcia mnie przez nie na strzępy?